Witam moi kochani na kanale kowal.pl. W kolejnym odcinku miejscowość Soszyca i jezioro lobeliowe położone w takim dole, otoczone lasem. Byłem już sprawdzić. Zapowiada się całkiem nieźle. Założenie mam takie, że prawdopodobnie wejdę w pianie. Widzę, że dzieci się kąpią. Mam nadzieję, że nie zmarznę. W związku z czym kamera GoPro, muszę wziąć drugie sito, ze względu na to, że tamto delikatnie uległo uszkodzeniu, jeszcze nie zdążyłem jego zrobić. Miejmy nadzieję, że sito nieco inne przyniesie owocne rezultaty. Także w dniu dzisiejszym jezioro Pomyskie, miejscowość Soszyca. Kawałeczek od parkingu mam. Dalej jest zakaz wjazdu. Oczywiście nie dotyczy mieszkańców i służb. Jakieś 150 metrów i jesteśmy nad jeziorem. Widzę już przygotowania do sezonu, to i toje. Przed chwilą był serwis. Są już rozstawiane. Dość ciekawe kąpielisko. Pięknie, malowniczo otoczone lasem, położone jeziorko. Z takim oto dzikim kąpieliskiem. Miejmy nadzieję, że zamierzony efekt będzie osiągnięty. Woda bardzo czysta. Zobaczymy, czy jest ciepła. Wiem, że w tamtym miejscu jest taka lina zawieszona i tam skaczą sobie do wody. Ale to może kolejnym razem. W związku, że jestem sam, wziąłem pianę i wchodzę w pianie ze względu na to, że jest zdecydowanie bezpieczniej. Jest tutaj trochę śmieci w postaci igliwia i gałęzi po drzewach, które otaczają to jezioro. Myślę, że nie będzie to za bardzo przeszkadzało. Za chwileczkę włączam wykrywacz. Poczekam, aż trochę słuchawki obeschną, bo wpadły mi do wody, ale to w niczym nie przeszkadza. Generalnie są na gwarancji, są wodoodporne, więc jeżeli coś się z nimi stanie, no to będziemy reklamować. Także już za chwileczkę widzimy się przy pierwszym dołku. Podkładeczka, pierwszy sygnał. Woda trochę zimna. Bardzo fajnie się tu kopie. Pierwszy kapselek Desperado. Jest jakiś sznureczek. <clears throat> Z jakimś wisiorkiem. Podejrzewam, że szajs metal. Ale jest pierwszy fancik inny niż kapsle. Wygląda jak jakaś bransoletka na rękę. I są punce. No ciężko to odczytać na tę chwilę. Ale najprawdopodobniej sreberko. 55 sygnał. No zobaczymy. Na spokojnie będę musiał to odczytać. Ale jest, cieszy. Trzeci czy czwarty sygnał po podkładce i dwóch kapslach. I mamy ciekawy fancik.
A, wykrywacz metalu.
Taki kawał blachy wyciągnąłem.
O kurde. To też pan wyciągnął?
Co? I mamy pieniążek.
Jaki?
20 groszy z PRL.
A.
1949 rok.
Wow. Dziadek, pan znalazł 20 groszy z 1949.
Wy jeszcze nie widzicie, ale już widzę.
Ja skaczę. Ciocia, odsuń się. Chłopak skacze.
<laughs> No niestety. Oko ucieszyło. A to tylko kawałek jakiegoś okucia. No szkoda.
Bomba klat!
To nic, ja mam wszystko wodoodporne, spokojnie.
Na pewno?
Mogę w tym nurkować nawet.
O.
<laughs> Słuchawki też, tak. I mamy kawałek starej łyżki. Albo widelca. I zrywka.
No, nie jest tak źle.
Kolejne szkło do kolekcji i 10 groszy współczesne. I kolejne szkło.
I bardzo czyściutki sygnał, 30-20 groszy współczesne. Jeszcze coś mamy w tym dołku. Gwoździ bardzo dużo, musiał być tutaj dalej pomost. O, i pieniążek.
No, randomowy
I kolejne 20 groszy współczesne. No tu gdzie skaczą, to wypada.
Mniejsza nie jest, bo noc była cieplejsza.
No i mamy,
A myśmy byli wczoraj o której godzinie?
ale to przez przypadek, a raczej tu nie ma nic metalowego, dziecięcą gumkę do włosów.
Później była, nie?
Jest spineczka do włosów. I czas, moi kochani, na podsumowanie dzisiejszego wypadu. Miejscowość Soszyca. Piękne jezioro lobeliowe. Bardzo dużo ludzi, jak na drugi dzień takiego ciepła, odwiedziło to miejsce. Wiem, że jest dużo tutaj ośrodków wypoczynkowych. Wszędzie się kąpią, proszę zobaczyć. Tam gdzieś między trzcinami, tu jakaś lina, skaczą do wody. Nie chcę im przeszkadzać, ale na pewno tam poszukam jeszcze, jak będzie trochę cieplej. Zmarzłem trochę, ale byłem około 2 godzin w wodzie. Z rzeczy ciekawych, taki tutaj oto wisiorek, jest jakaś punca. Ciężko tutaj stwierdzić, co jest tam napisane. To bardzo ładnie ucieszyło, ale niestety okazało się jakimś kółeczkiem, być może okuciem. Gumka do włosów dziecinna, 40 groszy w 20-groszówkach, dwie 10-groszówki, jeden grosik z monet współczesnych, 49 rok, 20 groszy z PRL-u. Kawałek łyżki, kapsle, no jak wiadomo, gwoździ dużo w okolicach pomostu, szkła jak zwykle, no i taki kawałek blachy. To tyle, jeżeli chodzi o niedzielny wypad. Zachęcam bardzo gorąco do subskrypcji, napisania komentarza i widzimy się nad kolejnym kaszubskim jeziorem.